O, to znowu ty! Cześć, witaj na moim kanale Allucardez Beyblade X. <clears throat> Muszę was na wstępie przeprosić, straciłem głos niedawno i dopiero mi wraca, więc będę pochrząkiwał, odchrząkiwał i w ogóle i moje raszet nie wyjdzie mi za bardzo, więc zrobię co w mojej mocy. Postaram się dla was, ok? Zaczynamy! <clears throat> Właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Zaczynamy! No a zaczynamy, moi drodzy, od czegoś, na co bardzo długo czekaliście, na co ja bardzo długo czekałem. Muszę wam zdradzić w sekrecie, że nagrywam, a, w sumie to nie jest żaden sekret, mówiłem to już w którychś odcinkach. Ja odcinki nagrywam z wyprzedzeniem, tak, żeby mieć czas na pomontowanie tego wszystkiego i publikację i załadowanie, bo mój internet jest taki tragiczny, że zanim to się załaduje, to czasami potrzebuję dwudziestu czterech, a nawet więcej godzin. I dlatego nagrywam z wyprzedzeniem i dlatego ja na to bardzo długo czekałem. Cały zeszły miesiąc tak naprawdę, cały wrzesień stało to na mojej półce i czekało, aż otworzę to dla Was. No i co my tu mamy? Shark Scale, moi drodzy, to jest to, czego chcecie i to jest to, co przede wszystkim będziemy testować w tym odcinku. Shark Scale na ratchecie cztery... Tak, cztery pięćdziesiąt. Jest to o tyle wyjątkowy ratchet, że to jest jedyny ratchet na ten moment z wysokością pięć milimetrów, czyli jest naprawdę niski. I co już pokazali internauci, bardzo grywalny, sprawdza się, kochani. No i bicior, bicior, pff, no również petarda, nie? To jest under flat. Jest najniższym bitem do ataku, w jaki możecie teraz się zaopatrzyć, więc absolutny must have. Tak naprawdę i ostrze, i ratchet, i bit są genialne i możecie z nich robić bardzo fajne combo. Ale, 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 to nie koniec dobroci w tym zestawie, nie takim tanim swoją drogą. dwieście chyba osiemdziesiąt złotych około. Cenę macie tutaj na dzień publikacji tego materiału i ja za niego dałem mało, bo dałem sto sześćdziesiąt złotych za ten zestaw. Kupiłem go przed premierze. No i potem okazało się, że jest zarąbisty i cena poszła w górę. Wracając, macie tutaj wspaniałe ostrze Roar Tyranno w kolorze pomarańczowo-czarnym. Genialne, genialne, nadaje się na turnieje jak najbardziej. Ratchet, Ratchet, przepraszam. Ratchet jeden siedemdziesiąt, również grywalny, bardzo fajny. No i bit. Słuchajcie, jeszcze do niedawna dla tego bitu trzeba było kupić zestaw Samurai Saber. A poczekajcie, mam go w sumie. Jeszcze do niedawna trzeba było kupić taki zestaw Samurai Saber. On jest z launcherem i fajny bejek i przede wszystkim tutaj jest właśnie ten bit Level, tylko w wersji fioletowej. I do niedawna to był jedyny zestaw, w którym był ten bit Level dostępny. Zestaw był zwykle nie najtańszy, bo pamiętam czasy, jak kosztował też okolice dwieście do dwieście dwadzieścia złotych, a mówimy o jednym Beyblade'zie z wyrzutnią. Ten akurat egzemplarz, nie otwieram go, to jest egzemplarz do wygrania dla Was na moich live'ach, na TikToku w każdą środę od siedemnastej do dwudziestej.
Ten Beyblade z wyrzutnią, jak i wiele więcej są do zgarnięcia na moich live'ach, moi drodzy. Tak więc wracając do naszego pudełeczka, tutaj macie dokładnie ten sam bit, tylko w wersji czarnej, więc sorry, ale dla mnie to jest po prostu petarda. Ja od samego przy- początku przygody z Beyblade uwielbiam bit level, uważam, że jest bardzo dobry, no ale nie było go w wersji czarnej. Jak chciałeś grać na levelu, no to tylko na fioletowym. Teraz to się zmieniło. Teraz kupujecie ten zestaw i nie dość, że macie zarąbiste ostrze, ratchet i bit, macie też świetne ostrze, bardzo dobry ratchet, ten jeden siedemdziesiąt też się nadaje i genialny bit level w wersji czarnej. To już macie tak naprawdę dwa Beyblade'y, które będą w użytku. No i przechodzimy do trzeciego. No, który już takiego super użytku to nie jest, ale spokojnie, nic straconego. Ten ostatni to jest inna wersja kolorystyczna Dran Brave'a, czyli C X-a z serii Dranów. Tylko tutaj on ma po prostu <laughs> zmieniony kolor, słuchajcie, zmieniony kolor, zmienioną naklejkę. To jest czarno-żółte ostrze Dran Brave'a, natomiast naklejka no nie nazywa się Dran, tylko Hell. Hell's, przepraszam, Hell's Brave, tutaj jest napisane ładnie, o, w końcu. No i Hell's Brave'a dostajemy z ratchetem trzy sześćdziesiąt, również grywalny ratchet. Fajnie, fajnie powiem wam. Kurczę, wszystko w tym zestawie jest grywalne, oprócz bitu Gear Flat moim zdaniem. Parę osób z was mnie za to zhejtuje, ale nie szkodzi, biorę to na klatę. Ja osobiście nie lubię Gear Flat, uważam, że jest bardzo agresywny, uważam, że bardzo ciężko go opanować. Są tacy, którzy nim grają i twierdzą, że go opanowali. Zazdro. Ja nigdy nie odważę się na tak śmiałą tezę. Opanować Gear Flat jest bardzo ciężko. Tak więc podsumowując, trzy, sześć, no siedem i osiem ostrze Dran Brave. Też yy, widziałem zawodników, którzy grają, więc dużo, dużo dobroci, słuchajcie, w tym jednym opakowaniu. Otwieramy! Hmm? Przyzwoicie zapakowane. Zacznijmy sobie od dupy strony, jak lubimy to robić na tym kanale, czyli od, no bym powiedział raczej najgorszego. Ach, mamy naszego Hell's Brave'a. Ładny jest, ładny jest, ale to pewnie dlatego, że ja lubię czerń, więc na każdego Beyblade'a w kolorze czarnym powiem, że jest ładny, ale on naprawdę jest kozak. Mamy oczywiście też Assist Blade w takim żółtym, transparentnym kolorze. Moment. Assist Blade Slash. Bar- nie, to nie jest Slash. Uuu, to jest Jaggi! Moi drodzy, Assist Blade Jaggi. No to cofam to, co powiedziałem wcześniej. Słuchajcie, no Jaggi, żeby dostać, to trzeba kupić Fox Brusha, który zbyt dobrym blade'em nie jest, więc w tym zestawie jeszcze dostajecie Assist Blade Jaggi. Świetnie. To jest jeden z lepszych Assist Blade'ów, jeśli chodzi o C X-y, więc warto go mieć w swojej kolekcji. Ostrze wygląda tak.
Klasyczny Brave, bo to w oryginale to jest Dran Brave Slash, ale tutaj to jest Hell's Brave Jaggi. Tak więc różnica jest, całość mega fajnie wygląda. No to ważymy, żeby w takiej formalności stała się zadość. I lock chip, moi drodzy, to jest jeden przecinek siedemdziesiąt grama, czyli standard, jeżeli chodzi o C X-y. Samo ostrze Brave to jest trzydzieści jeden i siedemnaście dziesiątych grama. Nieźle. I samo Jaggi, Assist Blade Jaggi to jest cztery przecinek osiemdziesiąt grama. I całość, i całość, moi drodzy, waży trzydzieści siedem i sześćdziesiąt sześć dziesiątych grama. Dobrze, jest ok. Grywalny combo już bym powiedział, bo Brave z Jaggi jest ok, naprawdę. <laughs> Wiem coś o tym, walczyłem przeciwko niemu i nie było łatwo. Nie było łatwo, po prostu. To nie jest Blade, na którego jak będziecie walczyć, to macie wygraną w kieszeni. Potrafi zaskoczyć, naprawdę. Ratchet! O! trzy sześćdziesiąt. I trzy sześćdziesiąt też jest grywalnym ratchetem. Oczywiście ci, co są dłużej w Beyblade, to wiedzą, że tak, jak najbardziej, nie w każdym combo, ale jak najbardziej grywalny ratchet. To nie jest trzy sześćdziesiąt? Nie, trzy sześćdziesiąt, dobrze. Jak najbardziej grywalny ratchet i piękny, przede wszystkim piękny, moi drodzy, bo jest czarno-zielony. Więc oczywiście no czarny, no to mm, mój, biorę. Bicior. No i bicior, jak już wspominałem, dla mnie zero ekscytacji, gear flat. Dużo zębów, płaska powierzchnia i to jak wbija wam się na arenę, to i extreme finish, taki self K O i tak dalej, i tak dalej. No, yy, ja go nie lubię. Siedzi. Siedzi, cały wygląda ładnie i naprawdę, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, no to takie coś na półeczkę, okej, jak najbardziej, mi się podoba. Nie wiem, czemu ten ratchet ma element zieleni, tutaj nigdzie go nie mamy. Aha, nie mamy, dobra, przepraszam, w czaszce lecą, z czaszki lecą takie zielono-żółte płomienie. Dobra, wszystko gra, okej. Kochani, ten waży czterdzieści sześć i dziesięć dziesiątych grama. czterdzieści sześć i dziesięć. Dalej! Roar Tyranno, okej, tego lubię. Proszę Państwa, przepiękny Roar Tyranno, czerwono-pomarańczowy z nielakierowanym ostrzem. Wersja oczywiście B X, czyli metalowe zaczepy. Wow! Wow, naprawdę, that's my type. Miałem nieprzyjemność walczyć, nie no przyjemność, walczyć przeciwko niemu na ostatnim turnieju w Bydgoszczy i nawet pamiętam Bladera, który się nim posługiwał, Demon Hex, pozdrawiam. On miał go w swoim deku i co prawda mieliśmy taki jeden pojedynek, w którym stłukłem go na kwaśne jabłko, ale graliśmy jeszcze chyba raz czy dwa i już nie było tak łatwo, więc miałem po prostu trochę szczęścia w tym jednym pojedynku. A sam Roar Tyranno, pamiętam, że był ciężkim przeciwnikiem i pięknym. I to się potwierdza, jest przepiękny. Ratchet! O, jeden siedemdziesiąt. Dobry ratchet, grywalny ratchet. Słuchajcie, z jedynek mamy na razie dostępne jeden sześćdziesiąt, jeden siedemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt i jeden osiemdziesiąt, no ja bym się nie odważył nim grać, natomiast jeden siedemdziesiąt już tak, czyli tylko siedem milimetrów grubości ma ten ratchet, jeden element wystający, mi się podoba, biorę. Bicior.
Z tego się cieszę. O kuźwa, z tego się cieszę. A ja już Wam pokazuję, dlaczego się z tego cieszę. Ja zaplanowałem sobie, że wrzucę go do mojego deku. Już po niego idę. Moment. No moi drodzy, ci co są ze mną w takim no, bliższym kontakcie, stałym kontakcie, wiedzą, co ostatnio odwaliłem ze swoim Aeropegasusem. Mianowicie przerobiłem go na Dogasusa. Oskubałem go z piór, pomalowałem na czarno, nakleiłem moją psią naklejkę, dałem mu czarny ratchet pięć sześćdziesiąt i wymyśliłem sobie, że on będzie hulał u mnie w deku w konfiguracji właśnie pięć sześćdziesiąt level. Ale do tej pory miałem tylko fioletowy level, teraz mam już level czarny, no i zobaczcie, jak to się prezentuje. Oh shit! Dogasus, czyli Aeropegasus pięć sześćdziesiąt level. Niedługo filmik, taki krótki, na szybko skręcony filmik z przeróbki tego Dogasusa, jak to robiłem. Wrzucę na mojego YouTube'a, więc będziecie mogli zobaczyć, jak oskubałem go z piór, czyli z lakieru, który tutaj miał oryginalnie. I jak go sobie pomalowałem. No kochani, absolutna petarda. Aeropegasus, czarny. Ja się go boję, więc wy się go bójcie na turniejach również. Będzie w deku. Roar Tyranno cały waży czterdzieści cztery i osiem dziesiątych grama. Nieźle, jest ciężki. Samo ostrze Tyranno czterdzieści sześć gramów, równiutko. Ratchet sześć i piętnaście dziesiątych grama. I bit level dwa i sześćdziesiąt cztery dziesiąte grama. Nice! Dalej przechodzimy do naszej wisienki na torcie. Shark Scale. O mój Boże. Para! Piękny. Skurczybyk piękny, ale cieniutki. Ja pierdzielę. Ja już go widziałem na turnieju w Bydgoszczy i już wtedy robił na mnie wrażenie, ale pierwszy raz chyba go trzymam, bo no, w Bydgoszczy nie pamiętam, żebym sobie go brał do ręki i on jest zacny. Słuchajcie. Warto omówić to ostrze, bo jest nietypowe. Jest to wersja U X, czyli te zaczepy nachodzą nam tutaj na tego gagatka e, i ma nietypową budowę od spodu. Ten plastik jest tak wtopiony w ten metal. Dla mnie spoko i w walce okazuje się, że chyba też. Za to ma takie dwa wystające plastikowe elementy i one trochę wystają poza budowę tego blade'a. Widziałem już zdjęcia, gdzie to było wyłamane, więc trzeba na niego uważać. Na to wygląda. Natomiast on jest na śrubki, zauważcie, nie na nity, czyli można sobie łatwo wykręcić te śrubki i go sobie pokolorować, na jaki kolor Wam się życzy. Oczywiście jak on trafi do mojego deku, to będzie czarny, a może nawet czarno-różowy, zobaczymy, nie wiem, może takiego zostawię dla beki. W każdym razie jest potężny. Jego ostrze, tak jak w poprzedniej wersji Sharka, tego B X-a, to ostrze idzie do góry. Ono tak wyciąga wroga w powietrze. No i to jest nie bez przyczyny tak zaprojektowane. Chodzi o to, żeby go wybić właśnie w górę, żeby ten wróg dostał takiego gonga, żeby wyleciał z areny. I Shark Scale to potrafi. No i Shark Scale, do którego już wracamy, teraz go zważę. Samo ostrze trzydzieści osiem gramów. Oh shit, oh shit. Czekajcie, już chcę przypomnieć.
Już zapomniałem, moja, ryb-, moja rybia pamięć. No kurde, ej, to jest zaskakujące. Roar Tyranno wygląda na takiego masywnego skurczybyka, trzydzieści sześć gramów kontra trzydzieści osiem gramów, gdzie to bym powiedział, że jest lżejszy od tego. Wow, dwa gramy różnicy. To jest dużo, to jest naprawdę sporo. Okej, trzydzieści osiem gramów Shark Scale. Petarda, petarda. Ratchet! cztery pięćdziesiąt. Cholera, jak się cieszę, że go mam w kolekcji. Będę mógł robić ciekawe kombo. Niziutki, skurczybyk jest taki niziutki, zobaczcie, to jest prawie schowane tutaj w głąb, nie? pięć milimetrów grubości, to jest naprawdę mało, to jest rekord. Do tej pory tak najbardziej popularne ratchety, najniższe ratchety grywalne to są sześćdziesiątki, czyli sześć milimetrów. Tu mamy jeszcze milimetr mniej. Dla mnie absolutna petarda, bomba, a jeszcze na dodatek to jest taka zwykła, klasyczna konstrukcja ratchetu, więc wszystko gra. Do kolekcji. Bicior. Under Flat. Absolutny hit tego sezonu. Naprawdę, naprawdę. No, wakacje równa się Under Flat, Shark Scale cały w sumie, ale Under Flat, zobaczcie, jak on zacnie wygląda. Wezmę dla porównania Flat. Momencik. O, postawię Wam je na wadze. Nawet nieźle. Zobaczcie, jaka to jest różnica. Flat jest biały, under flat ten obok i to robi różnicę. Na oko, no wiem, że na oko to chłop umarł, ale no jak na moje oko to z dobry milimetr różnicy tutaj jest. Spokojnie milimetr różnicy widać. I to jest dużo, to jest dużo. To jest niski bit, kochani. To jest niski... A, bicior. Ważymy. Ratchet waży pięć przecinek dziewięćdziesiąt grama. A porównam sobie ten jeden sześćdziesiąt. jeden sześćdziesiąt ważył sześć i trzynaście. sześć i trzynaście kontra pięć dziewięćdziesiąt to nie jest źle, ok. Czyli mamy niski ratchet kosztem tam jednego grama, no to spoko. A underflat dwa przecinek zero siedem grama. Dla porównania flat. Flat waży dwa przecinek dziewiętnaście grama, więc mamy nieznaczną różnicę w wadze i jest to dużo niższy bit. O kurde, polecajka jak nic. Mamy to! Jaki on jest niski! Jaki on jest niski! To jest chyba najniższe stock combo, jakie możecie kupić w internecie. O kurde. Naprawdę, no nie ma niższego blade'a w stock combo, czyli takiego jak wyciągacie z pudełka, od Shark Scale. Mały wariat. Ile waży całość? Cały waży czterdzieści sześć gramów. I to też jest dobra wiadomość. Dla porównania, to co mam pod ręką, czyli nasz Dogasus pięć sześćdziesiąt level, waży czterdzieści siedem i trzydzieści osiem dziesiątych grama. Czyli, moi drodzy, sześć, no czterdzieści sześć gramów równo ten mój waży. Mamy tutaj blade, który waży tylko leciutko ponad jeden gram mniej od Aero Pegasusa, a jest o wiele niższy. On jest naprawdę o wiele niższy. O kurde, jak to wygląda.
A to mówi, to jest, to jest klasyczny, to jest pięć, to jest pięć sześćdziesiąt Ratchet. Ale ja pierdzielę, no, cał, no jest, jest petarda, nie? To jest niziutkie, to jest niziutkie. Fantastico, fantastico, ja jestem zachwycony. Shark Scale, pięknie, wchodzisz do kolekcji. No i z kim my go sobie zmierzymy? Odwieczne pytanie tego kanału, z kim my go sobie zmierzymy? Wizard Rod, no. Wizard Rod, no nie ma innej opcji. Moi drodzy, mój piękny, customowy Wizard Rod dziewięć sześćdziesiąt Ball, czyli klasyka gatunku, tu trochę mi farba odprysnęła, będę musiał to poprawić. Natomiast no Shark Scale w tym stock combo to jest czysty atak, to jest pure attack. On aż się prosi, żeby wjechać w Roda, ale jak sobie z nim poradzi, no to już sobie sprawdzimy sami. Tak więc kochani, niech wygra lepszy. Walka standardowo do dziesięciu punktów. Myślę, że to wystarczający test, żeby zobaczyć, jaką moc ma Shark Scale w stock combo. dziewięć sześćdziesiąt Rod, no bałbym się na jego miejscu, ale fun fact, sprawdziłem sobie jeszcze dla pewności, nie wiem czy wspomniałem o tym wcześniej, ten jest cięższy od Wizard Roda. <laughs> To jest dziwna niespodzianka. trzy, dwa, jeden, start! No i cios pierwszy, środek trzyma. Uuu, Shark Scale, proszę! Od razu burst finish. Ładny burst finish, to mi się podoba. Dwa punkty dla Shark Scale'a za burst finish. trzy, dwa, jeden, start! I cios! Okej, jeden cios wystarczył, żeby posłać go do kieszeni za trzy punkty, kochani. Extreme finish i trzy punkty dla Shark Scale'a. O matko. trzy, dwa, jeden, start! No, postaraj się, Wizard, bo pierwszy raz tobie kibicuję, ale wjazd Sharka, ale nie trafiony. I mocny cios od razu, burst finish! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Naprawdę aż tak burstuje? Niesamowite. To jest niesamowite. Dwa punkty za burst finish dla Shark Scale'a. trzy, dwa, jeden, start! No, no. Trafiła kosa na kamień, co? Uuu, mocny cios! Mam wrażenie, że ledwo to przeżył, ale nie przeżył! Kolejny burst finish! Przecież to jest jakiś żart! O mój Boże, dwa punkty dla Shark Scale i to już jest dziewięć zero! Ja pierdzielę, jestem pod mega wrażeniem. Czy on coś tu ugra w ogóle? trzy, dwa, jeden, start! No Wizard bez jaj! I cios Wizarda mocny, zawirowanie Shark Scale'a. No ale cóż. No, mocne te ciosy, każde jedno uderzenie to jest mocny dźwięk metalu. W końcu, słuchajcie, no nie do zera, nie do zera. Jeden punkt za spin finish leci do Wizard Roda. trzy, dwa, jeden, start! Cios od Wizard Roda mocny, kolejny. Wow. Okej, chyba się wkurzył chłopak.
No ale jak Shark go jeszcze tam trafi w ten ratchet, to już koniec. Nie, nie tym razem. Nie tym razem. Kolejny punkt dla Wizard Roda za spin finish. trzy, dwa, jeden, start. No, no. I extreme finish na sam koniec. Ja pierdzielę, w jakim ładnym stylu on to robi. Przecież to się w pale nie mieści, to się, to się w pale nie mieści, moi drodzy. Piękne trzy punkty i to jest dwanaście do dwóch. Tak zwycięża Shark Scale w Stock Combo cztery pięćdziesiąt Under Flat. Moi drodzy, to jest jakieś wariactwo. To jest jakieś wariactwo. Dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. Pamiętajcie, kochani, że to wy jesteście najlepsi. Pamiętajcie, że widzimy się w każdą środę o siedemnastej na moim TikToku. Od siedemnastej do dwudziestej live z nagrodami. Wbijajcie tam i zgarnijcie coś dla siebie. I oczywiście dokładam wszelkich starań, żeby nowe filmy na tym kanale, na YouTube pojawiały się w każdą sobotę o godzinie dwudziestej. Tak więc zasubskrybujcie mnie. Klik, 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 klik tam na dole, kochani, to jest ten czerwony przycisk. Chyba wiecie, który. To ja tu jestem boomerem. Zróbcie to proszę, to dla mnie wiele znaczy i dla Was, zwłaszcza jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi odcinkami. Na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko gładko poszło. Naprawdę, to było coś niesamowitego, to było coś wspaniałego. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia w następnych unboxingach, live'ach i oczywiście turniejach. Najbliższy turniej Jasło, moi drodzy, dwudziestego, hmm, nie pamiętam którego, tutaj wam wklejam, taka pamięć Trzaskowskiego. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.